Dobra, lecimy. O, poszło jeszcze w stopę.
Powinno być. To jest żądło.
O kurde, ta poszła do, dokładnie.
Jadowita.
Jadowita. Tak to wygląda. Teraz lecimy w ramię. O, poszło. Zaraz, zaraz, panie doktorze, bo łokieć ukrywam. Muszę się rozebrać.
Nie, nie przesadź się z tymi żądłami, kurwa.
Przecież nie biorę dwudziestu pięciu. Dobra, poszło. O, ła, ta dała ostro. W górę. A, poszło. Dobra. Teraz druga ręka. Okej, poszło. Teraz łokieć. A, poszło. I w rękę. A, dobra, jest wszystko.
Czekaj, bo teraz to... Nie, spokojnie.
Dziękuję, tak to wygląda. No. Teraz się muszę ubrać. I za pięć minut będę wyciągał żądła.